Pora na kolejny spektakl. Zobaczymy Gryfny zug na podstawie Lokomotywy. A spektakl ten przygotował Śląski Tiater Młodzieżowego Domu Kultury nr 2 w Tychach, pracujący pod kierunkiem pani Magdaleny Mrowiec. Serdecznie zapraszam.
Może zaświecę?
Myślałam, że przyjdzie pół godziny.
Ale mają rytm.
Jest na banhowie
Ciżko maszyna!
Rubo jak kachlok.
Ni limuzyna.
Stoi i dycho. Parsko i zipie.
A hajer jeszcze wōngiel w nia sypie.
Potym wagōny podopinali i całym szpōngym kajś pojechali. W piyrszym siedziały se dwa Hanysy.
Jedyn kudłaty, a drugi łysy.
Prawie do siebie nic niy godali,
bo sie do kupy jeszcze niy znali.
W drugim siedziała banda goroli.
Wieźli ze sobōm szynka,
diaboli,
Coca-Coli i pełne Chopy samych presswursztōw.
I kabanina prościutko z rusztu.
Pili i żarli, i jeszcze śpiywali.
Gorolu, czy ci nie żal?
Gorolu, wracaj do hal! W trzecim
cygōny, Araby.
Żydy,
A w czwŏrtym jechały zaś same
baby!
W piōntym zaś Ruski.
Ci mieli życie.
Sasza Łożaty siedzioł na dwicie.
Gwiŏzda mioł na czŏpce, stargane łachy.
Krzywiōł pycholym i ciepoł machy. A w szōstym zaś były same armaty, co je wachowoł jakiś <laughs> puklaty.
W siōdmym dwa szranki,
pufy,
wertikol.
Smyczy
maszyna, może donikōnd.
Jak przejeżdżali bez ślōnskie Piekary,
kaj wam to robiōm koła do kary?
Maszyna sztopła!
Kopy śleciały!
I kożdy lŏtoł jak pogupiały. To jakiś ciućmok Ciupnōł i ślimtoł genau na glajzach.
i łajza.
A jeszcze zaczōn zawodzić gryfnie. Śpiywać tak głośno, że niych go fto fyrtnie.
O mój Śląsku, umierasz mi w biały dzień. O mój Śląsku, umierasz mi w biały dzień. O mój Śląsku, umierasz mi w biały dzień.
Po pierwsze człowiek, bo to duma i pochodzenie, często los każe patrzeć w niebo. Sam wiem, skąd jestem, oczy od dawna te same, buty wydarte, twarde ręce. Jakoś od dawna, od zawsze szukamy siebie. Nikt nie zabierze nam tradycji, jak innym znamion na dłoniach. Mamy to w krwi, w oczach, w pocie w nas i blasku słońca. Kształtuje nas praca, historia ludzi ze Śląska, to twarze ludzi i serc, które często trwają do końca.
Potym mu ale do szmoty nakopali. Maszyna ruszyła! Zug jechoł dali! Bez pola, lasy, gōry, tunele, daj za sobōm te duperele.
Aż sie zagrzoły te biydne glajzy. Maszyna sztopła.
I koniec jazdy!
Tutaj był mały. Idzie. Ja sobie ładnie tutaj jest. To ja idę. Cześć!
Mogliby się ukłonić jeszcze, nie? No ale mogliby w sumie. Ale może wyjdą się ukłonić, nie?